Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program, w którym narzekamy ostatnio. Narzekamy na to, że podrożały samochody nowe, że podrożały samochody używane, ale nie tylko one. To jest kawałek stalowego profilu pięćdziesiąt na trzydzieści dwa milimetry grubości ścianki. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku kupowałem trzy sztangi po sześć metrów każda, żeby zrobić sobie drzwi do stolarni, stelaż drzwi. Za trzy sztangi zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych. Parę dni temu pojechałem do tego samego składu, gdzie kupiłem jedną sześciometrową sztangę, tym razem, żeby zrobić stelaż drzwi do domku ogrodowego. Za jedną sztangę zapłaciłem dokładnie tyle samo, co pół roku temu za trzy, czyli sto pięćdziesiąt złotych. Podrożał również złom, parę miesięcy temu kosztował trzydzieści czterdzieści groszy za kilogram, teraz na niektórych, e, skupach nawet złoty czterdzieści. Jeżeli mają Państwo pomysł, czemu tak się dzieje, to serdecznie zapraszam do komentarzy. A teraz sprawdzimy, czy są na rynku jakieś dobre używane samochody w przyzwoitej cenie. Od Jeepa zaczniemy. Wpadł mi w oko taki oto X J z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. dwa i pół litra benzyna, sto dwadzieścia koni i instalacja gazowa. Według deklaracji niecałe dwieście tysięcy przebiegu, import. To tak w skrócie. Resztę widać na zdjęciach. Auto wygląda rewelacyjnie na zewnątrz, nieźle w kabinie, fotel kierowcy trzeba będzie poprawić i całkiem nieźle od spodu, choć trzeba się będzie temu i tak na podnośniku lub z kanału przyjrzeć, czy ktoś tej konserwacji na rdze nie położył. Cena to dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset złotych. Nieco tańsza jest ta Rawka z dwa tysiące trzeciego roku. To moja ulubiona generacja rav cztery, szczerze mówiąc jedyna, którą lubię. Koniecznie w takiej właśnie konfiguracji. Krótka, z napędem na cztery koła, z dwulitrowym dieslem pod maską. Ten egzemplarz ma bardzo niski deklarowany przebieg sto trzydzieści tysięcy kilometrów, dywan i częściowo fotele w kolorze nadwozia oraz klimatyzację. Według deklaracji sprzedającego auto jest bezwypadkowe, wyceniono je na dwadzieścia tysięcy złotych. Niezawodny pan Paweł wypatrzył dla nas takiego Mercedesa klasy A. To rzecz jasna nie jest najbardziej niezawodne auto na świecie. Dostęp do wielu czynności serwisowych jest potwornie utrudniony, więc zakup taniego, zaniedbanego egzemplarza to bardzo zły pomysł. Ale ta sztuka według opisu z polskiego salonu od nowości w jednej rodzinie ma pod maską, czy raczej gdzieś tam, dość prosty silnik jeden cztery benzynowy, do tego skrzynia automatyczna. I uwaga, wygląda na to, że to zwykła hydrokinetyczna skrzynia jest, a nie to zautomatyzowane badziewie. A klasa ma zaledwie trzydzieści dziewięć tysięcy przebiegu. Wyceniono ją na niecałe dziesięć tysięcy złotych. I na koniec jeszcze jedna propozycja. Mało zdjęć, wysoka cena, dwadzieścia siedem tysięcy złotych i stare auto, bo z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. To Toyota Previa pierwszej generacji. Świetnie jeżdżący, wygodny i nieziemsko trwały samochód z benzynowym silnikiem dwa cztery, o którego wytrzymałości krążą legendy. sześćset osiemset tysięcy mil robi podobno bez problemu, a ta sztuka przejechała podobno tylko sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów od nowości. Jeśli to prawda, jeśli auto jest wolne od korozji, to naprawdę jeszcze długo pojeździ.
Kolejna porcja ogłoszeń już za tydzień, a teraz trochę nowości, trochę aktualności, bo mimo że są wakacje, to w branży motoryzacyjnej dzieje się naprawdę sporo. Mieliśmy ostatnio w redakcji Dacia Logan, tę najnowszą jeden zero benzyna z fabryczną instalacją L P G. I jaki to jest, bez cienia złośliwości, fantastyczny samochód. Niekoniecznie ładny z zewnątrz, ale schludny w kabinie i przede wszystkim bardzo przyjemnie się nim jeździ. W tak zupełnie nie dzisiejszy sposób, wygodnie, miękko, sprężyście. Świetne auto zatem z jedną wadą natury estetycznej, ale pierwszy Logan też nie był zbyt piękny, choć akceptowalny w wersji M C V, kombi. Tym razem też tak będzie, obstawiamy w ciemno, choć mamy tylko zdjęcia szpiegowskie. Premiera na początku września na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie z siedzibą w Monachium, bo to właśnie tam ostatecznie wylądowała impreza będąca spadkobiercą inicjatywy z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Czy się uda, czy publiczność dopisze, czy wystawców nie zabraknie, czy czwarta fala nie zmiecie wydarzenia już na zawsze, tego nie wiemy, ale zobaczymy. Branża motoryzacyjna przeżywa w tym momencie boom, wynika z danych za drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Stanach Zjednoczonych. Sprzedaż w porównaniu z rokiem ubiegłym wzrosła nawet o dziewięćdziesiąt procent, jeśli popatrzymy na wyniki Audi lub B M W. Ale trzeba mieć pamięć gołębia, by nie połączyć tych optymistycznych wieści z tym, jak wyglądał świat rok temu na wiosnę. Mamy też bardziej opiniotwórczy wynik rywalizacji pomiędzy B M W a Mercedesem o dominację w segmencie premium w Stanach. Zwycięzcą jest B M W, które w pierwszej połowie tego roku sprzedało w Stanach o prawie osiem tysięcy aut więcej, co jest o tyle ciekawe, że po pierwszym kwartale to Mercedes był na pierwszym miejscu. W drugim kwartale wyraźnie przegrywa nie tylko z B M W, które od początku kwietnia do końca czerwca sprzedało dziewięćdziesiąt pięć tysięcy samochodów, z czego sześćdziesiąt procent to suwy. Mercedes sprzedał osiemdziesiąt dwa tysiące samochodów, głównie suwy G L A i G L C. A pomiędzy dwie niemieckie marki wcisnął się jeszcze Lexus, który o włos, nieco ponad tysiąc samochodów, wygrał w drugim kwartale z Mercedesem. Na kolejnym miejscu Tesla, która jakimś cudem łapie się do segmentu premium, siedemdziesiąt trzy tysiące egzemplarzy, Audi sześćdziesiąt siedem tysięcy, Volvo trzydzieści sześć tysięcy, Genesis skromnie w dalszym ciągu jedenaście tysięcy, marka Jaguar Land Rover dwadzieścia dwa tysiące, czyli chyba całkiem nieźle w porównaniu z gigantami, zwłaszcza że nie ma co ukrywać, źle się działo w ostatnim czasie u Brytyjczyków, co przyznał, bo jakże mógł nie zauważyć nowy, urzędujący od jesieni ubiegłego roku dyrektor generalny firmy Thierry Bolloré. Jego pierwszą decyzją był restart tak z komputerowej branży i utworzenie nowego działu odpowiadającego za jakość i satysfakcję klientów. Z jednym i drugim było sporo problemów, w rankingach niezawodności marki były w ogonie i według nowego szefa te problemy z jakością każdego roku przekładały się i kosztowały koncern sto tysięcy niesprzedanych samochodów, jedną piątą tego, co trafiło do klientów w roku dwa tysiące dziewiętnastym, jedną czwartą, jeśli popatrzymy na wynik ubiegłoroczny. Wspomniany restart, wnikliwa analiza wszystkich procesów produkcyjnych w celu poprawienia jakości przyniosła dwa efekty. Ogromną stratę, czy raczej koszt, mogło to kosztować nawet miliard funtów, Ale poprawę również, a jest ona wyraźna. Obsługa zgłoszeń gwarancyjnych kosztowała firmę o jedną trzecią mniej niż w zeszłym roku. A oprócz tego jeździliśmy ostatnio Range Roverem Sportem i to pięciolitrówką pięćset dwadzieścia pięć koni. I powiem to po raz pierwszy, czuć jakość. Co prawda raz na godzinę zawiesił się ekran multimediów, ale są dwa. Radio dało się włączyć z drugiego. Jednak to było jedyne zastrzeżenie. Cała reszta zrobiła tak doskonałe wrażenie, że aż dziw, że sporciak nie sprzedaje się równie dobrze albo i lepiej, co Mercedes G L E czy B M W X pięć. A skoro przy Bawarce jesteśmy, nie znoszę skuterów. Jechałem dwa razy na dużej Aprilii, którą kupowałem dla taty na prezent, jakąś mniejszą sto dwudziestką piątką zrobiłem ze sto kilometrów i to nie dla mnie, za dużo stresu, zero przyjemności, ale motocyklem robię nawet kilkanaście tysięcy rocznie. B M W na początku lat dwutysięcznych wjechało w segment modelem C jeden, to ten dziwny skuter z dachem i wycieraczką, a potem już na serio, podobno jednym z lepszych w swojej klasie C sześćset i C sześćset pięćdziesiąt G T sprzed dziesięciu lat mniej więcej. Ten pomysł chwycił, więc seria została w sprzedaży i uzupełnia dość szeroką ofertę. Swoją drogą przejrzałem opisy na stronie B M W i chyba coś jest ze mną nie tak, bo nie za bardzo rozumiem te opisy. Wszechstronny i ekspresyjny, superbike wśród superbike'ów, czy purystyczny, zredukowany. Jeszcze to jakoś ujdzie, coś trzeba napisać. Ale teksty przy C czterysta X wyglądają napisane i tłumaczone przez bota. Albo to taki skuterowy style. B M W wprowadza teraz do sprzedaży kolejny model, elektryczny tym razem C E zero cztery. Wygląda on bardzo futurystycznie i kosztuje dwanaście tysięcy euro. sto trzydzieści kilometrów zasięgu, sto dwadzieścia na godzinę prędkość maksymalna, ładowanie do pełna z domowej ładowarki na dwieście trzydzieści w cztery i pół godziny. Skuter ma odzyskiwanie energii i przy każdym uruchomieniu ładuje nasze baterie firmowym sloganem Make Life a Ride. Nawet chciałem sprawdzić, jak polski oddział poradził sobie z tłumaczeniem, ale sobie nie poradził. Swoją drogą takich pierdół w branży samochodowej to chyba w aż takim zagęszczeniu się nie spotyka. Nie spotykało, powinienem powiedzieć, bo za nami duża konferencja koncernu Stellantis, na której przedstawiono szczegółowe plany na kolejne lata. Stawiają na elektryki, to tak w skrócie, i na slogany. Każda z czternastu marek, każda z czternastu marek otrzymała własny, jeden lepszy od drugiego. Gdyby dawkowano je spokojnie, osobno, to pewnie by się człowiek zdziwił i poszedł dalej. Ale w takich hurtowych ilościach przysłoniłyby one każdą nowość i każdą ciekawostkę. Nawet jakby Stellantis zaczęło teraz, no sam nie wiem co. Abarth. Rozgrzewamy ludzi, nie planetę. Fiat. Na zielono, czyli ekologicznie, tylko wtedy, gdy na zielono dla wszystkich. Alfa Romeo. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Alfa stanie się Alfą E-Romeo. Jeep. Zeroemisyjna wolność. Lancia. Najbardziej elegancki sposób na ochronę planety. Wszystkie te wymyślne slogany umieszczam w opisie filmu. Uprzedzam, pierdoły straszne. A teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Partnerem tego działu jest firma Prodictech, czyli producent mierników lakieru, oraz firma AutoDN A, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N.
Miesiąc temu mniej więcej pokazywałem Państwu taką Astrę. Nie wiem, czy Państwo pamiętają. Było ich sporo, wszystkie z dieslem jeden sześć pod maską, manualną skrzynią, nawet przyzwoitym wyposażeniem i z przebiegami pomiędzy osiemdziesiąt a sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Ta konkretna była z dwa tysiące siedemnastego roku, choć pierwsza rejestracja miała miejsce rok później. Była w porządku i zmieniła właściciela za równe czterdzieści tysięcy złotych. To było miesiąc temu. A dzisiaj? Dzisiaj za taką Astrę trzeba dać czterdzieści siedem do pięćdziesięciu tysięcy złotych. I od takiej zaczniemy. Auto jest z dwa tysiące osiemnastego roku, ma czterdzieści sześć tysięcy przebiegu i oczywiście diesla jeden sześć z manualną skrzynią, choć nie jest z polskiego salonu, pochodzi z Niemiec. Dzwonimy i słyszymy spójną, choć często spotykaną historię. Auto sprowadzone przez znajomego handlarza, bezwypadkowe, mała zaprawka na błotniku z tyłu była robiona, powód sprzedaży: żona chce suwa. W ogłoszeniu jest numer W I N, więc korzystamy z baz AutoDN A, by dowiedzieć się czegoś więcej. Data pierwszej rejestracji to luty dwa tysiące osiemnastego. Przebieg się zgadza, choć zwracam uwagę na przerwę w eksploatacji. Pomiędzy grudniem dwa tysiące dziewiętnastego a wrześniem dwa tysiące dwudziestego auto zrobiło zaledwie dwadzieścia kilometrów. Mamy też szkodę w tymże grudniu w zakresie dziesięć do piętnastu tysięcy euro, co przy wartości auta na poziomie dwadzieścia tysięcy euro, gdy było nowe, nie wróży zbyt dobrze, więc po prostu odpuszczamy. I przechodzimy do Peugeota trzysta osiem, ale nie takiego zwykłego z dieslem pod maską, ale do wersji G T I, czyli z benzynowym silnikiem jeden sześć turbo pod maską, silnikiem o mocy dwustu siedemdziesięciu koni. Cena jest niezła, to sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Przebieg niewielki, pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. W opisie niewiele, ale opcja bezwypadkowej jest zaznaczona. Dzwonię do sprzedającego i dostaję potwierdzenie. Auto jest bezwypadkowe, choć sprowadzono je z Francji. Jakim to cudem możliwe? Od sprzedającego dowiadujemy się, że jest to auto pokradzieżowe, zwinięte, porzucone albo odzyskane przez policję i następnie wystawione do sprzedania przez firmę ubezpieczeniową. Ponownie korzystamy z baz AutoDN A, by potwierdzić tę historię i okazuje się, że jest ona prawdziwa. We wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku auto zostało odzyskane, niemal dwa lata później, już w roku dwa tysiące dwudziestym w lipcu, wystawione do sprzedania przez firmę ubezpieczeniową. Długo stało na parkingu depozytowym, ale tak z doświadczenia tyle to trwa mniej więcej, czasem dłużej. Mamy też trochę zdjęć aktualnych, ale również archiwalnych z września dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy auto było już w Polsce i gdy wystawiono je do sprzedania za pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Wygląda to dobrze. Wnętrze nie jest rozkradzione, choć fotele nie są od tego modelu. Prawdopodobnie założono je, żeby coś było. Z zewnątrz mamy tylko drobną szkodę, uszkodzoną lampę. Decydujemy się zatem na oględziny. Pierwsze wrażenie jest umiarkowane, tak to powiem, bo ta stłuczka, szkoda, którą auto miało przodem, ona została tak dość mało elegancko usunięta. Lampa jest źle spasowana i wyszczerbiona, błotnik też, z drugiej strony jest lepiej. Na karoserii jest sporo odprysków po kamykach, bywa, zwłaszcza jak się siedzi często komuś na ogonie, to bywa.
Ale jest też sporo dołków, wgnieceń mniejszych i większych, rys, na tylnym prawym błotniku jest też kilka wad lakierniczych, są tarte drzwi pasażera, prawdopodobnie efekt magazynowania ich, drzwi kierowcy odgięte, w coś mocno przyłożyły, czyli jest tak sobie od strony estetycznej. Widać, że ktoś jeździł, ale niespecjalnie dbał. Typowe francuskie auto tak naprawdę. Ale to G T I, nie jeden sześć diesel, więc ta warstwa wizualna ma spore znaczenie. A tu każdy praktycznie element do poprawek. Pomiary zaczynamy od dachu, mamy tu osiemdziesiąt mikronów bez ocynku, ale reszta auta jest ocynkowana. Przód nie był malowany, lewa strona też nie. Drzwi prawy tył owszem, błotnik obok cieniowany, reszta w porządku. No tyle o ile. Tutaj są ślady po złodziejach jeszcze, nie widać tego zbyt dokładnie, ale blacha jest pofalowana, lakier pozdzierany, jest też spore wgniecenie. Naprawdę dużo tego. Wnętrze fajne, pasy oryginalne są z grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Konsola jest oryginalna, fotele nie, ale to już wiedzieliśmy. Konsola swoją drogą była chyba kiedyś ściągana, bo niektóre elementy, choćby kratki nawiewu, pod którymi są śruby mocujące, nie przylegają tak jak powinny i są trochę luźne. Pod maską w porządku, choć lampa naprawiana była na zajęciach praktycznych w przedszkolu, ale za to zero wycieków, od spodu również. Tarcze z przodu są nowe, z tyłu trzeba się przyjrzeć, czemu tak słabo biorą, a jazda testowa bez zastrzeżeń. Auto jeździ tak, jakby miało pięćdziesiąt tysięcy przebiegu, czyli jeździ wzorcowo. Podsumowując, jest to bezwypadkowe, choć nie bezszkodowe auto z licznymi śladami na prawie każdym elemencie karoserii. Wygląda tak sobie, ale jeździ świetnie. Nie dla estetów to niestety, tylko dla osób, które nie dbają o samochody i doskonale wiedzą, że czego by nie kupili, to za pół roku będzie właśnie tak, albo i gorzej. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Link do specjalnego kodu rabatowego od firmy AutoDN A znajdą Państwo w opisie filmu, a kolejny odcinek Motodziennika na YouTubie znajdą Państwo już za tydzień. Do zobaczenia.